A teraz czas na nowoczesnego crossa elektryka M R F E-Dirt sześć K W. Powiem Wam szczerze, wrywa to strasznie. Już nie mogę doczekać, kiedy go przetestujemy w niedzielę w różnych warunkach. Już Was zapraszam na relację z treningu. Pogoda powinna być lepsza. No i powiem Wam szczerze, jest ogień. Pamiętajcie, nie ma tutaj hamulca prawego, czyli hamulca nożnego. Wszystko jest w ręce lewej tył, prawej przód. To co, lecimy. Mam nadzieję, że sobie zobaczycie e, wyświetlacz. trzy, dwa, jeden, go!